Już. Już jest. O nie. Dobra. No i teraz.
Chyba to ja już nie oglądam.
Ej, ale zostaniesz. Bo bez ciebie live to nic.
No.
Stój, no to teraz ja muszę to wszystko porobić. Dobra. Miejmy nadzieję, że oni wbiją. Dobra, i teraz musimy wszystko tutaj ustawić tak, jak było na poprzednim live'ie.
Jestem tylko ja na razie. Pepino, Pepino, Pepino spaghetti, Pepino. Ludzi. Czekamy na ludzi.
Sądzę, że tu nasze drogi się nie rozeszły, bo jak subskrybują mój kanał, to na pewno jeszcze gdzieś będą.
Czekamy. I takie straciłeś teraz 3 subskrypcje.
Dobra, ktoś jest na live'ie.
Czekamy. Ja.
O. Dobra, więc teraz spełnimy marzenie widza o tankowaniu. Dobra, widać. Więc popatrz. Trzeba zrobić. Gdzie to jest?
Nie chcę nic mówić, ale nie widać dalej.
O nie! Stój, zaraz się pojawi.
Cały czas jest czarny ekran, tylko mówię.
Ale zaraz się pojawi, bo mam kapkę opóźnienia.
A teraz jest cały biały ekran.
No bo to jest paint. Popatrz. Tutaj jest auto.
Cały czas jest cały biały ekran.
Popatrz.
Dalej jest biały, cały biały ekran. Cały czas. Mhm, tak, dalej jest. Cały czas biały ekran.
Stój, stój.
No, cały czas jest biały. O, widzę auto.
No właśnie.
Passata.
<laughs> Co? Malucha. O nie!
To jest Passat. Polski Passat.
Tutaj wklejamy. O, popatrzcie. Tutaj trzeba zatankować, tylko dajcie mi jeszcze sekundę.
Polski Passacik.
Polski Passat narodowy. Dobra, tutaj jest to.
Polska szynka narodowa.
Stój. I jeszcze?
O, jest.
Kto jest na live'ie? Stój, daj mi jeszcze chwilę. Dobra. Już jest dobrze. Popatrz. Spełnię marzenie.
Widać ciebie, widać auto i ciebie.
No właśnie. I teraz jeszcze
Ale nie ma ludzi, którym... Nie, ale nie ma ludzi, którym to obiecałeś.
Ale z tego będzie zapis, popatrz. Tutaj jest ten przyrząd do tankowania, popatrz, o.
No chłop przyszedł do tankowania i co? Rozwali życie komuś?
Widzisz, jak tankuje? Dobra, jest zatankowane. No.
Nie jest, to oszuście.
Jak to nie jest? Jest zatankowane. Ja sam to sobie zobaczę nawet.
Nie jest. Nie oszukiuj.
Dobra, jeszcze więcej będę tankować. Popatrz. Tutaj bierę sobie stąd, ło i no, jest zatankowane.
Wiesz, że nie widać dalej niczego.
Ło, ło.
Wiesz, że nie ma nikogo tutaj dalej.
Ale z tego live'a będzie zapis i na pewno oni to zobaczą. Ej, ten live będę musiał nazwać tankowanie samochodu. Dobra, skoro i tak tak już się nazywa ten live, no to przez następną minutę będę tankować. Stójcie, dajcie mi chwilę, muszę to naprawić. Tutaj to się robiło, tu dajmy na przykład tło fioletowe. Jest idealnie. Dobra. No i teraz możemy wreszcie tankować. Ło.
Ej, czemu ja właściwie to <laughs> nie... Nie, ja robię dźwięki jeżdżenia motorem, a nie tankowania, to stójcie. Nie. No po prostu jest zatankowane. Jesteście usatysfakcjonowani? Chyba tak. Dobra. Właściwie mogłem z tyłu zrobić.
Nie ma ich tu dalej.
Ale na pewno przyjdą za kilka lat. Dobra. No to chyba to by było na tyle w tym live'ie. Zachęcam do subskrybowania i zostawienia łapeczki w górę po więcej takich live'ów. No i widzimy się w kolejnym filmie. Właściwie live'ie. Albo